Dziś ruszamy na odsiecz ginącej pamięci. Najpierw, by przerwać bezmyślny bieg pługów tnących kości bohaterów. Później spróbujemy przywrócić dramatyczne barwy wyblakłemu już obrazowi zapomnianej niemieckiej zbrodni.
Babcia gotuje ziemniaczki, jak to takie te w mundurkach. Dziadek przykłada do takiej chrust, bo, bo drzewa jeszcze nie wtedy nie było takiego, żeby swego lasu. Chrustem pali, ktoś zapuka, wchodzi zamoczony, zmo, zmoczony, z, z, no, zmarznięty, zachlapany, mówię tego. Śniadanie, gotuj jeść, panoczku, ale no chciałaby ugościć, ale czym, jak tylko kartofli. Dobra, niech się gotuje. No gotuje, tam on czeka, obsuszył sobie ten płaszcz.
On, czyli powstaniec uzbrojony.
Powstaniec, tak. Powstaniec, no wiedzieli, że powstaniec, reszta poszła dalej na wieś. I tam grupa była. Tymczasem zrobił się harmider we wsi, wyglądają tam w okno kozaki. I on już nie czekał tego i wypadł i tędy uciekał. Dogonił go kozak i przeszył go lanco. I on padł tutaj i resztę dalej zaczęła się już bitwa na, na Holenderni koło lasu. I mieszkańcy poszli, wzięli go, jeszcze oddychał, przynieśli go do sąsiadów. Takie rodzina była, Maruszki się nazywali. Położyli go, ale tam już ducha wyzionął. No i wtedy co robić? Po cichutku, bez rozgłosu, zawieźli go pod las, bo cmentarza ani kościoła nie było w Kolanie. Na skraju lasu pochowali, zrobili mogiłę i to już będzie chyba piąty krzyż w tym miejscu. Przed wojną postawili, przez okupację powstał, zawalił się w czasie komuny, po cichutku nikt nie wie, czyjaś ręka postawiła i do tej pory stały. Teraz myślimy, chwała Bogu im za to, <laughs> niech będą im dzięki.
Najpierw Karol Krysiński, bo to jego oddział się tutaj znalazł, napsuł ogromnie krwi Moskalom w niedalekiej Rososzy, gdzie stłukł ich w bitwie rzadkiej, bo, bo, bo w zabudowaniach stoczonej, w trudnych warunkach.
Koło Polubicz, tak,
Ponieśli Rosjanie straszliwą klęskę i major Hryniewiecki, i major Cwieciński, i śpiesząca kolumna Borozdina chciały dopaść tutaj Krysińskiego. Krysiński chciał jakoś tym ludziom dać wysuszyć się, zjeść tych przynajmniej kartofli w mundurkach, ale niestety nie dało się.
odetchnąć. Nie zdążył.
Oddział Karola Krysińskiego zdecydowanie wyróżniał się spośród powstańczych partii na Podlasiu wyjątkowymi cechami. Niesłychanie ruchliwy, agresywny, a nade wszystko świetnie dowodzony. W każdej bitwie samorodny dowódca zaskakiwał Rosjan, walczących, jak to zwykle regularna armia, schematycznie, nowym partyzanckim fortelem.
I tutaj na tej drodze, która dzisiaj jest asfaltowa, a kiedyś wiodła przez bagna, odbyła się przedziwna historia.
To
Krysiński cofnął ludzi do lasu, rozstawił po dwóch stronach tejże właśnie drogi, a tak zwana żelazna kawaleria Walerego Wróblewskiego, wspaniali jeźdźcy, udawała, że ucieka od wsi Kolano przed Rosjanami, wciągając oczywiście Rosjan w pułapkę.
tutaj
Niesamowita masakra, niesamowite zamieszanie. Rosjanie wycofują się i próbują manewru dookoła, próbują zajść, zajść od lewej flanki oddziału Krysińskiego.
o, obaj.
I tam, gdzie te teraz brzuski, tam oczywiście było bagno kiedyś, ale tu, tu nieco bliżej, Krysiński już jest na to przygotowany. Już odwrócił te swoje pododdziały, które zajmowały miejsca po obydwu stronach leśnej drogi i już te pododdziały przyjęły Kosaków. Wspaniałe zwycięstwo. Bitwa trwała prawie cały dzień.
Wspaniałe, tylko że spotykałem się już w jakichś opisach, że to był bardzo wybitny, dzielny dowódca. I on miał taktykę taką, że po prostu miał ludzi odważnych i potrafił w każdej sytuacji wymyślić, jak to na swoją stronę rozegrać.
Na każdą bitwę miał własny fortel, był po prostu geniuszem partyzanckim. To widać bardzo, to widać bardzo wyraźnie w jego konflikcie z jego zwierzchnikiem, generałem Krukiem Heidenreichem, który jest sztabowcem, wychowankiem Petersburskiej Akademii Wojskowej, który chciałby ustawić wojsko, uszykować do bitwy, bitwę mądrze rozegrać.
To był urodzony partyzant. Stawić
Czasem mu się to udaje, ale partyzantka wymaga sprytu. <laughs>
sprytu i przebiegłości.
Po wygranej jak ta bitwie, zaraz po przygaśnięciu poczucia triumfu, przychodziło pytanie, co dalej. Rosjanie wysyłali w teren prawie sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy podzielonych na kolumny marszowe. Każde skrzyżowanie dróg było śmiertelną pułapką. Każda próba wejścia do wioski mogła być ostatnią. Szansę przetrwania stwarzał tylko nieludzki świat bagien i grądów.
Krysińskiemu poległo szesnastu ludzi, spisy tych ludzi są. I on wtedy wycofywał się przez ten lasek, który przed nami, ale dalej zaczyna się głęboka niecka bagienna i kilka dróżek znanych tylko miejscowym. Tędy chodzili na drugą stronę bagna do Pachola.
Tak, prze, prze, przejechać tu, przejechać tu nie było mowy, bo ja jeszcze pamiętam za okupacji, jak trochę też mglarze, warszawiaki przyjeżdżali, to ja im tam woziłem do stacji przez te bagna i Niemcy to nas napędzili, oni uciekli.
Przez, przez te bagna.
A ja dwanaście lat chłopczyna, jeździłem po tych tego, koń się załamywał, nie mogłem trafić. No, krzaki, taki step.
No właśnie, a sto lat wcześniej jeszcze było to o wiele bardziej straszne.
To jeszcze można, można sobie wyobrazić.
Natomiast Krysiński miał miejscowych przewodników, którzy poprowadzili go jedynym suchym grądem przez to wielkie, gigantyczne bagno, a po drodze znajdował się kopiec. Kopiec pewnie starożytny, bo miejscowi mówili o nim tatarska mogiła, kozacka mogiła, <clears throat> szwedzka mogiła.
Szwedzka, szwe...
I tam właśnie Krysiński już było późną nocą, dosyć płytko pochował swoich szesnastu ludzi, których właściwie piętnastu, bo jeden pochowany we wsi, piętnastu ludzi.
Tak, tak. Jeden tutaj, tak.
Ślad po tej mogile był, bo sąsiedzi pamiętali.
Ja pamiętam jeszcze przed wojną, byłem małym chłopcem, jeździłem ze swoim ojcem. W tym terenie tośmy dojeżdżali i stał taki wyciosany, gruby, takiego ze starodrzewia krzyż. Już nie młody był, ale już tam takie osęki popadały, już ptaszki gniazdo miały, ale stał.
To musiał być dramatyczny odwrót w listopadowych ciemnościach, przez zdradliwe bagienne topiele, z rannymi jęczącymi na wozach i tym ostatnim milczącym już wozem pełnym poległych towarzyszy.
W powstańczym, szybkim sposobie wojowania nie było miejsca ani czasu na budowanie kurhanów i szczególnych pochówków, ale wśród pól stały właśnie takie stare mogiły jak ta, nie wiadomo czy prehistoryczne, być może ślad wędrówek jakiegoś ludu, być może któraś z późniejszych wojen, nie wiadomo. Niewątpliwie jest to twór sztucznie usypany, prawda? A co lokalna tradycja mówi?
To znaczy z tego, z opowiadań starszych osób, to od iluś tam lat był ten troszeczkę większy kurhan. I to znaczy w takiej formie, tylko dużo dłuższy, było około dwunastu metrów.
O proszę. Czy to jest normalne, że fragment czaszki ludzkiej, zapewne czaszki jednego z bohaterów Krysińskiego, bo oni, nawet jeżeli tutaj była mogiła wcześniejsza, to te prawdziwe, wcześniejsze pochówki muszą być bardzo głęboko, prawda? Natomiast tych ludzi Krysińskiego w tym przemarzniętym gruncie, w tym szybkim przemarszu przez bagno pochowano niezwykle płytko. Czy długo jeszcze będziemy tutaj przyjeżdżać po to, aby zbierać kości? Spójrzcie Państwo. Czy to nie woła o pomstę do nieba?
Jesienią znowu przejdzie tędy pług po zbiorze kukurydzy. Znowu pewnie tuż przed zimą przyjadę. Przyjdziemy tu z panem Ryszardem, pozbieramy te szczątki powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Znowu złożymy je tutaj u stóp tego już leżącego, połamanego krzyża i właściwie będziemy znowu łamać ręce, że nie ma silnej siły zdolnej załatwić tą sprawę raz na zawsze. Ogrodzić, oznaczyć, święty znak postawić. Jakaś klątwa nad tą ziemią.
Tu, tu w środku je tam ten kość, a tu o, o, i tu, tu, tu i tu pod pachą i w środek, no i tu, o, a tu ja nie wiem, nie wiem jakim cudem, że tutaj też rana.
Boże. To prawie w serce.
Los dwunastoletniej Kasi, jej rodziców, rodzeństwa i sąsiadów rozstrzygnął szef S S i policji w Lublinie Odilo Globocnik, formułując założenia operacji Wilkołak. Ludność tego obszaru od dziesiątków lat żyjąca z rabunku i bandytyzmu zostanie usunięta. Tereny otaczające niemiecki obszar osiedleńczy zostaną zajęte przez Ukraińców, którzy w pewnej mierze utworzą przedpole. Są oni bardziej ugodowo nastawieni do Niemców.
W dziwnych miejscach stawia historia swoje twarde znaki. Oto na zastodolu, na zapleczu tego gospodarskiego życia wsi Majdan Nowy leżał długo kamień. Kamień wyryty wtedy, kiedy nie wiadomo było, co z tą pamięcią niemieckich zbrodni będzie. Jest data trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, zabici. Historyk, który zajmuje się tą sprawą, dopisał również, że zabici mężczyźni. Kobiety i dzieci zostały zamordowane tam dalej. Ale opowieść tę należy zacząć od innego miejsca, gdzie krajobraz otwiera się szerzej i widać panoramę wsi Majdan Nowy i Majdan Stary, wsi położonych na południe od Biłgoraja.
To jeszcze dzisiaj ważny węzeł komunikacyjny. Tutaj wśród wielkich lasów biłgorajskich krzyżują się szlaki wschód, zachód, północ, południe. Niemcy bardzo uporczywie chcieli ten teren kompletnie wyludnić. I otóż dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dla wsi Majdan Nowy przyszedł dzień iście sądny. Otóż najpierw pojawiła się pancerka, która zaczęła tą ulicą jeździć tam i z powrotem. Ludzie nie wiedzieli bardzo, co się dzieje, pokryli się w zabudowaniach. W tym czasie Niemcy pokopali tutaj stanowiska strzeleckie, zamknęli wioskę szczelnym pierścieniem okrążenia, a potem wytoczono działa. Był to jedyny przypadek w czasie okupacji, kiedy dla spacyfikowania zwyczajnej, spokojnej wioski, nie była to nawet w języku niemieckim wioska bandycka, było zbyt blisko gestapo w Biłgoraju, zbyt blisko szlaków, położono ogień artyleryjski. Przez godzinę Majdan Nowy ostrzeliwany był z niemieckich dział.
Piekło, Boże. A Niemców od razu się tyle w tych na koniach. To jeden za drugim, a Niemców to może setka była, może więcej. I, i co kogo tam gdzieś złapali, to do kupy tu za nasze te ogrodzenie tutaj przenosili.
Tutaj, tak? No.
Tak, tak, tu przy, przypilnowali nas, dzieci, kobiety, no było nas dużo. I wszystko karabinami, no tak do nas. Ale a przyprowadzili mężczyzn, później jak już mężczyźni też powyłapywali, przyprowadzili mężczyzn wszystkich powiązanych na szyję, tu, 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 takim licem. Tak tych mężczyzn poprowadzili tam, jak ta kępa Olszyn, to ta, tam jest grób, jest ta mogiła też. Tam poprowadzili tych mężczyzn, a my tutaj stali za stodołą i wtedy no, maszynowym karabinem no było, słychać było to, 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 to.
Rozstrzelali mężczyzn tam.
Tak, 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 tam zdarzy, już tam jest mogiła też.
A wy, kobiety, dzieci, pani miała wtedy dwanaście lat, czekacie tutaj.
Później staliśmy, dwanaście, tak, czekamy. Ja stała i tu mój brat i mama. I tu tak pełno ludzi z tyłu.
I wystrzelali i cichutko. Jak, jak gdzieś czy zauważyli, czy się kto rusza, bo dobijali potem. Pojedynczo strzelał. Tak to maszynowym karabinem, to jeszcze mi tu, tu, tutaj strzelił, a pod spodem mi wyszła kula. To tylko tak mi zapiekło i tyle było.
Ale wcześniej dostała pani całą serię straszliwych przestrzeleń.
No tak, tak.
To jest niesamowite, że, że, że blizny...
Tu ten czubek, czubek tu w środku je, tam ten kość, a tu o, o i tu, tu, tu i tu pod pachą i w środek, no i tu, a tu ja nie wiem, nie wiem jakim cudem, że tutaj też rana.
Boże. To prawie w serce.
No tu dziś jakoś, nie, no nie wiem, Pan Bóg kierował.
Ale dwunastoletnia dziewczyna poszatkowana tylu pociskami, to kilkanaście tych pocisków, cała seria, i odzyskała pani świadomość w pewnym momencie.
Tak, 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 tak. No, no nie wiem, nie wiem, nie, teraz mi się widzi, że ja bym tego nie przeżyła. No jakżem się upamiętała i słyszałam, jak one poszły, bo tak, bo tu łąka była duża, poszły, poszły. Ja pierwsze siadłam, koło trupów siedzę i, i strasznie, a już jakżem siadła, to już to het się wypaliło, het, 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 tu tylko budynki się dopalały. A jak to długo było, nie mam pojęcia.
A kto dookoła leżał zabity?
A wszyscy ludzie, te sąsiadki, co wszyscy leci, leci tutaj. Mama, jeszcze żyli, jeszcze ludzie jak się męczyli, Boże. Jak się taki chłopak czternastoletni, to aż pod naszą drogę się zatrlikał, tak, tak się męczył i, i tak dużo się ludzi męczyło. Mama jeszcze się chci-, wody chcieli. Ja mówię, że pytali mi się, co mi je. Ja mówię, że w ręce dostała, ale co, no tak, ło, telepały się ręce, bo niewładne.
I kto jeszcze z pani rodziny? Brat, tak?
Brat i, i mama i ojciec. No i jak już poszli, poszły, jak poszły, to ja też płakała i narzekałam, po co ja się dostała, czego mnie nie zabili, gdzie ja się podzieję. Wszystko spalone, wszystko wybite, no gdzie, gdzie, gdzie się dziecko podzieje?
Nie pójdę na cmentarz, jak wiem, że ludzi nie ma na cmentarzu, bo jak pójdę nad mogiłę, bo tam taka mogiła jednolita długa jest, to wszystkich widzę, jak się ruszają. To już mi nieraz mi tam opowiadają i ja już wiem, że już nie młoda, że i tam nikt nie stanie, nikt mi nic nie, nie zrobi, ale jak pójdę tam, to wszystkich widzę, jak się ruszają. Nie mogę pójść na cmentarz. Jak, jak czasem z pogrzebem, jak jesteśmy, to jak już ludzie odchodzą, tego, to ja już modlę się po drodze, uciekam od, od mogiły, bo się boję. Nie wiem, jak ja kiedy będę leżeć, jak ja się boję, no nie wiem, strach mnie przyjmuje.
Żaden przewodnik turystyczny nie znaczy tej alei kasztanowców specjalną gwiazdką, mówiąc turyście, zatrzymaj się tutaj, opowiemy ci ciekawą historię. A historia jest zgoła niezwykła. W tym miejscu połączone oddziały WiN-u, braci Taraszkiewiczów, Jastrzębia i Żelaznego oraz oddział Stefana Brzuszka, Boruty z N S Z-u zatrzymały jadącą czarną Chevroletkę Demokratkę. Bardzo elegancki samochód w roku czterdziestym szóstym, niezwykła rzadkość, a w środku również niezwykli pasażerowie. Rodzina Bolesława Bieruta, jakoś słowo prezydenta nie potrafi mi przejść przez usta, bo tego zbrodniarza, agenta Kominternu trudno prezydentem Polski nazywać. W każdym razie tutaj oddziały polowały na ubeckie auta z Chełma, ubecy Siedliszcze, siedlisko A K upodobali sobie szczególnie. Teren najpierw kontrolowany przez A K, a potem przez N S Z. Gniazdo polskiego oporu był ustawicznie nękany. I wtedy ludzie z N S Z-u, Stefan Brzuszek powiedział do braci Taraszkiewiczów: przyjdźcie tutaj, pomóżcie nam ubowcom z Chełma przetrzepać skórę. Zorganizowali po obu stronach zasadzkę, kolejno zatrzymując samochody. I wtedy właśnie z owej zatrzymanej Chevroletki demokratki wysiadła zdenerwowana jejmość, widząc żołnierzy podziemia, którzy umundurowani byli w mundury Wojska Polskiego, tego ludowego Wojska Polskiego, uzbrojeni na sowiecki sposób, bo najłatwiej było zdobyć amunicję do Diegtiarowa i Pepeszy. Widząc ich, zaczęła krzyczeć: jesteśmy rodziną Bieruta, po co nas zatrzymujecie, co to za bezczelność? Tego tylko było trzeba ludziom podziemia.
Tutaj, czyli w Lasach Parczewskich, u tak zwanej cioci Makoszki, to leśnictwo Makoszka, to królestwo partyzantów od zawsze i wcześniej powstańców styczniowych. Tu właściwie żadna władza nigdy nie sięgała. Ale kiedy Bierut dowiedział się, że porwano jego siostrę i jej rodzinę, zawezwał do siebie marszałka Rolę Żymirskiego, rozkazał mu wysłać ogromne ilości żołnierzy. Tu w nieodległej Włodawie na stacji wyładowały się siedemdziesiąt dwa wagony żołnierzy. Do tego lasu Makoszka podjechało trzydzieści aut, bo do tego miejsca prowadziły tropy. A partyzanci, wyładowawszy tutaj więźniów, ruszyli ku kolonii Krasne przez te właśnie ogromne bory, wiedząc, że tym razem Makoszka zostanie przez ubecję zdobyta. Tutaj w kolonii Krasne rodzina Bieruta spędziła prawie trzy doby. W końcu zapadła decyzja komendanta obwodu W I N, żeby jednak kłopotliwych gości się pozbyć, puściwszy ich wolno. Trzeba powiedzieć, że byli traktowani niezwykle taktownie. Co prawda trzymano w głębokiej tajemnicy i nazwę wioski, w której się znaleźli, i szczegóły personalne, obawiając się potem represji, ale generalnie mieli pewną swobodę w obrębie najbliższych lasków, mogli się poruszać. Co prawda towarzyszyła im dziewczyna uzbrojona w pistolet T T. Jedyną dolegliwością było to, że co wieczór i co rano musieli śpiewać religijne pieśni, wszystkie nasze dzienne sprawy i kiedy ranne wstają zorze, co dla rodziny komunisty na pewno przyjemnością nie było.
Tak się składa, że następna nasza wyprawa znowu ruszy tropem pamięci, którą próbowano zatrzeć, równając z ziemią mogiłę wrześniowych lotników. Nowoczesna elektronika daje jednak szansę odwrócenia biegu wydarzeń. Do zobaczenia.